Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw, nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Moi kochani, w ostatnich latach jakby się wzmógł kult świętego Józefa. Zastanawiamy się, co Pan Bóg chce nam powiedzieć. Mówimy o tym milczącym świadku Ewangelii, który był tak blisko Jezusa. Został też przez papieża Benedykta wprowadzony do kanonu, do modlitwy eucharystycznej. Dzisiaj święty Józef staje przed nami jako świadek człowieka otwartego na Boże natchnienia, otwartego na światło Boże. I takiego, który potrafi swoje racje podważyć w świetle Bożym. Widzimy, że Józef zamierza oddalić potajemnie dziewicę Maryję, ponieważ widzi, że jest ona w stanie błogosławionym i fakty przemawiają do niego i na ich podstawie ukuł sobie jakieś swoje przekonanie i realizując je zamierza oddalić Maryję. Bóg posyła do niego anioła we śnie i Józef, kiedy obudził się, potrafił podważyć swoje przekonanie, podważyć to, co widzi w świetle Bożego natchnienia. Jego sumienie przekonuje go, że to, co pochodzi od Boga, chociaż jest nie do pojęcia po ludzku, to jednak jest rzeczywistą wolą Bożą i przyniesie błogosławiony owoc w swoim czasie. I dlatego święty Józef bierze do siebie swoją małżonkę Maryję. Oczywiście, że rozglądamy się po świecie i staramy się zrozumieć, jakimi drogami po tym świecie mamy chodzić, ale chodzi właśnie o to, aby tak się modlić, by wszelkie nasze widzenie świata poddawać światłu Bożemu, abyśmy widząc na przykład jakiś kryzys, patrzyli na niego jednak w świetle Słowa Bożego, a ono zapowiada ostateczne zwycięstwo Chrystusa oraz tych, którzy do Niego należą. Bądźmy ludźmi wierzącymi, tak jak święty Józef. Święty Józefie, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.